Hej wszystkim, witam Was bardzo serdecznie na moim kanale. Jak możecie zobaczyć, w tym odcinku nie będę jeździć sama, ponieważ mój brat, który kupił sobie nowego konia i chce mi go pokazać, dlatego dzisiaj jedziemy sobie na trening skokowy na farmę Steve'a. Trochę sobie pojeździmy. Zanim tam dojedziemy, to sobie zrobimy taki mały teren na rozgrzewkę i tam sobie trochę poskaczemy. I ja zabieram Maxa, bo <laughs> nie widział jeszcze Maxa. Także uważam, że dzisiejszy odcinek będzie ciekawy. Pytałam go, czy chce coś powiedzieć na odcinku. Powiedział, że nie ma nic do gadania, no dlatego no trudno, no nie oddamy mu głosu. <laughs> Nie przejmij mojego kanału. Ale już bez zbędnego przedłużania przechodzimy do odcinka. Tak, najpierw idziemy... On już pobiegł. Najpierw idziemy ogarnąć konie. Ale zanim jeszcze to pokażę mojemu bratu Heavy'ego, ponieważ nie widział go jeszcze. Zanim to najpierw pójdziemy, zanim zaczniemy siodłać konie, najpierw pójdziemy obejrzeć Heavy'ego, ponieważ to taki słodziak, kochani, że każdy, kto przyjeżdża na stajnię, musi go zobaczyć. Naprawdę. Mój brat się trochę w sumie obawiał o siebie, bo Holly jest trochę ostatnio, jak on tutaj był, to była taka trochę niesforna, zaczepialska, ale na spokojnie dała się dzisiaj przywitać. Ona nie ochrania jakoś bardzo swojego źrebaka, także nie było z tym większego problemu, a tutaj widzicie, jak się dogadują chłopaki. Dobra, teraz już idziemy siodłać konie, już nie przedłużamy. To tak, to jest nowy koń mojego brata, bo tak, z tego co, nie wiem, czy pamiętacie jeszcze, ale nagrywałam vlog, gdzie jeździłam na Mańku, to jest jego koń również, Maniek. Dlatego teraz ma dwa konie, tego w sumie kupił, uratował, bo miał iść do rzeźni. No niestety, ale na szczęście mój brat go kupił, no i teraz jest u nas. Aktualnie jest już u niego... Aktualnie jest już u niego około 4 miesiące, także już się nawet oswoili.
Oswoił. Ja dzisiaj, tak jak już mówiłam, zabieram sobie Maxa, ponieważ oni się nawet dogadują, a mój brat jeszcze nie widział Maxa, jak skacze, dlatego ja idę go szykować, on pójdzie szykować swojego. O, zapomniałam wam jeszcze powiedzieć, jak on się nazywa. To jest wałaszek, 25-letni wałaszek, który ma na imię Ozzy. Kochani, my już sobie wsiadamy na konie i ruszamy powoli. Będziemy sobie jechać właśnie w stronę farmy Steve'a, powolutku, na spokojnie. W tym czasie akurat się koniki rozgrzeją, po drodze będę... My sobie tutaj powoli już wjeżdżamy na most i będziemy wjeżdżać do miasteczka. Jesteśmy ciekawi, jak koń Maxa się zachowa, koń mojego brata się zachowa właśnie w mieście, ponieważ on nigdy nie chodził do miasta, przynajmniej z moim bratem. I ogólnie chyba nie był, dlatego jesteśmy ciekawi, jak na to zareaguje. Miejmy nadzieję, że spokojnie, to jest właśnie raczej spokojny koń, także nie powinno być raczej żadnych nieprzyjemnych niespodzianek, no ale jednak to jest koń, którego nie za dobrze znamy, więc nigdy nie wiadomo, dlatego sobie tak pojedziemy taką najkrótszą trasą w mieście, żeby nie robić mu jakiegoś wielkiego strachu. No i ja się w sumie zaraz do Was odezwę, jak będziemy zaczynać kłusować. Sobie już wjeżdżamy do miasta i zaczynamy kłusować.
Tam ktoś na pewno przed chwilą właśnie wyglądał, także nie skręć fajnie. Okej, kochani, my już sobie dojechaliśmy, już w sumie prawie jesteśmy na miejscu. Teraz Wam trochę pokażemy naszej rozgrzewki. Nie będzie ona jakoś długa, ponieważ już się tutaj rozgrzaliśmy właśnie idąc tutaj, także zaraz Wam wszystko pokażę i do Was wrócę. Może mu strona nie odpowiada, spróbuj może z drugiej strony, może wtedy skoczy, nie wiem, coś może tamta druga jest lepsza czy coś, spróbuj, może się akurat uda.
Dobrze, o to chodziło, a nie mówiłam. Teraz jakby co, to mój brat Marcin zaczyna skoki, ponieważ ja zaczynałam rozgrzewkę, byłam jako pierwsza pokazana na rozgrzewce, to teraz on będzie pokazany jako pierwszy w skokach. Generalnie uważam, że ten trening był bardzo udany i jak sami widzieliście, koń mojego brata miał lekki problem ze skoczeniem jednej przeszkody na początku, takiej czerwonej, ale na szczęście pomogłam mu trochę i końcowo się udało ją skoczyć, ponieważ zmienili stronę, bo tam mu coś nie pasowało. W sumie jeśli chodzi o Maxa, to uważam, że się spisał perfekcyjnie. Na początku w ogóle nie mieliśmy w planach skakać tej czarnej przeszkody, ponieważ wydawała mi się straszna i no taka zdecydowanie nie na ten odcinek taki z takiego luźniejszego treningu. Ale postanowiliśmy i się odważyliśmy ją skoczyć. Jak sami widzieliście, mój brat miał ją troszeczkę niższą, ponieważ no dopiero testuje sobie tego konia nowego i jeszcze nie wie, na co go dokładnie stać, a nie chcieliśmy żadnej niepotrzebnej kontuzji. Max sobie poradził świetnie, naprawdę. Trochę miał problem na początku z tą przeszkodą i ja w sumie się trochę na nią najechałam, on oczywiście wyratował. Co Wam jeszcze w sumie mogę powiedzieć? Nagrywaliśmy się nawzajem, więc nie widzieliście na filmikach nas obu, jak się rozgalopowujemy i rozgrzewamy. Nie będę Wam już w sumie pokazywać trasy powrotnej, bo to będzie to samo, co na początku odcinka. Co też jeszcze chciałam Wam powiedzieć? No my teraz w sumie jedziemy sobie do mojego domu, zjemy jakiś obiad i Max już powoli Zjemy jakiś obiad i mój brat Marcin będzie się już powoli zbierał. Dziękujemy Wam bardzo za obejrzenie tego odcinka. Mam nadzieję, że taki luźny odcinek z treningu Wam się w sumie podobał. Dajcie znać, jak Wam się podobała taka forma odcinku. Może jeszcze kiedyś zaprosimy mojego brata na jakiś odcinek, <laughs> jeśli Was za bardzo nie zanudził. Także w sumie piszcie w komentarzach, czy byście chcieli jeszcze taki odcinek z moim bratem. A ja już się z Wami żegnam i do zobaczenia. Pa, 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 pa!